Cześć wszystkim, z tej strony Arek i witam was w pierwszym odcinku z gry Traktor Zetor Simulator dwa tysiące dziewięć i pewnie <laughs> jedynym odcinku. Eee, gry tej szukałem przez dobrą godzinę, żeby znaleźć jakąś działającą wersję. Uwierzcie mi, że to jest naprawdę gra, której teraz praktycznie nie można już znaleźć w takiej, w takiej pełnej, nieokrojonej wersji. Eee, I cóż, jest to gra oparta na L S dwa tysiące dziewięć. Przynajmniej z tego, co widziałem i miałem okazję na sekundkę tylko odpalić, żeby sprawdzić, czy działa. Gra jest dosłownie L S M dwa tysiące dziewięć z dodanymi ciągnikami marki Zetor. Nie wiem, czy był to jakiś twór Giantsów, czy jakiejś zewnętrznej grupy modelskiej, która po prostu pododawała troszeczkę ciągników do tej gry, coś na styl mm, D L C Straw Harvest, na przykład do dziewiętnastki czy do dwudziestki, sorry, do siedemnastki i do dziewiętnastki. Nie wiem, jak będzie z dwudziestką dwójką. Czyli po prostu jest to takie jakby D L C, ale nie mam pojęcia właśnie, czy jest ono bezpośrednio od Giantsów, czy też przez inną firmę robione. Albo coś jak ProFarm do, e, L S A jedenaście. Tak czy siak, widzicie, że nawet menu jest podobne. E, jest tylko jakieś tutaj tło z kukurydzą, z logiem gry. No i jak widzicie, menu jest po czesku, czyli, e, musimy się troszeczkę domyślać, mm, o co tutaj chodzi. No ale kariera, no to wiadomo, że kariera. Misje to pewnie misje, nastawieni to ustawienia, autori i koniec. <laughs> No dobra, e, weźmy sobie może, zacznijmy karierę. Tutaj mamy pierwszy save, który dosłownie, no jak widzicie, że minutę, bo dosłownie tylko wbiłem, zobaczyłem, że działa. Aha, okej, dobra, to zapiszę sobie, że chociaż był save. I tak też zrobiłem, dlatego start. Zobaczmy sobie start. Wybaczcie, jeśli będę zerkał gdzieś tam, e, czasami w tamtą stronę, ale przyzwyczaiłem się jeszcze do kamerki. Jak widzicie, mam też w końcu, nie wiem czy teraz, teraz chyba widzicie, mam też green screen za sobą. Eee, zamówiłem go kilka dni temu, przyszedł, teraz jeszcze tylko jakiegoś oświetlenia dobrego brakuje. Mm, ale to już w najbliższym czasie się pojawi. Tymczasem poradzimy sobie po prostu jakby na samym tle, a oświetlenie będzie szło z monitora. Więc tak, jeśli tylko wbijemy do gry, zobaczcie, że niczym się to nie różni na pierwszy rzut oka od dziewiątki, ale to absolutnie niczym. Maszyny są dosłownie takie jak w oryginalnej, mm, zwykłej dziewiątce, czyli jest żółty lizard, jest, y, zielony lizard ciągnik, który pomimo, że był Fendtem, no to ja zawsze na niego mówiłem sześćdziesiątka, bo wiecie, no jak jeszcze nie wiedziało się o istnieniu czegoś takiego jak mody, no to Człowiek sobie wyobrażać musiał różne rzeczy. E, więc filmików z dziewiątki była już cała masa, nawet ja chyba nagrałem ze dwa. Mm, a poza tym pewnie sami graliście też w tę grę, także nie ma co tutaj jakoś bardzo się rozdrabniać nad tym, nad tym, co tutaj stoi. Przejdziemy więc od razu w takim razie do Zetorków, bo nie wiem nawet jakie tutaj, jakie tutaj są. Nie grałem nigdy w ten dodatek, dlatego też będę go tak, by, tak jakby poznawał razem z wami. I co tutaj możemy znaleźć? Zaraz sobie zobaczymy, tylko starą metodą, którą jeszcze pamiętam z grania w dziewiątkę, jak dodać sobie pieniądze do tej gry, no to po prostu zedytowałem sobie jakąś oryginalną maszynę, dałem jej minusową cenę, czyli wiecie, jak ją kupimy, to dodaje nam pieniądze zamiast, zamiast nam je z konta zabierać. Mogłoby tak być na stacjach paliw dzisiaj. E, w sklepach w sumie też. I wszędzie indziej. E, więc tak, jak widzimy, Zetor siedemdziesiąt dwa jedenaście, Zetor siedemdziesiąt siedem czterdzieści pięć, Zetor sto dwadzieścia dwa czterdzieści pięć, Zetor szesnaście dwieście czterdzieści pięć, Forterra, Forterra sto dwadzieścia pięć, <laughs> wybaczcie, Proxima Plus sto dwadzieścia pięć, dziesięć pięćset czterdzieści i czterdzieści jedenaście, który wygląda jak sześćdziesiątka, siedemdziesiąt siedem czterdzieści pięć z turem, Cielni nakladać. <laughs> Forterra z Sturem. A, już tutaj są lizardy i to wszystko. No dobra. Eee, więc ciągnik, ciągniczków jest tak naprawdę, powiedziałbym, całkiem sporo. Naprawdę. Zobaczymy zaraz, jak jest z ich e, jakością wykonania, bo jak na czas dziewiątki nie oczekiwałbym tutaj cudów. Mm. Więc co, no zacznijmy sobie może od pierwszego ciągnika, czyli kupit, prodat i kupit. Tak jakby niektóre słowa w tym czeskim brzmią jak nasze polskie, ale wiecie, takie, nie wiem, lekko po wiejsku, jak w jakiejś innej gwarze, nie? Jakby brzmią podobnie, ale pisze się je zupełnie inaczej. Na przykład sprzedać, a tutaj jest prodać, nie? Więc takie, no niby coś tam, coś tam jakoś zalatuje tym naszym polskim, ale jednak, no czuć, że to jest, słyszeliście? Ten dźwięk kojarzy stylu farmingów. On był i w jedenastce, i w trzynastce, i w piętnastce. W siedemnastce się znalazł i jestem pewien, że w dziewiętnastce też był jakiś Zetor, który miał ten dźwięk odpalania. Więc co, siedemdziesiąt dwa jedenaście. Model, jak tak patrzę, jest prosty, nawet bardzo prosty, ale też jednocześnie jak na tamte czasy yy, jest po prostu wykonany normalnie, jakby jak zobaczycie sobie oryginalne maszyny, tak dla porównania z dziewiątki, no to dowiecie się, że rzeczywiście one jakby poziomem wykonania były podobne. Więc tutaj nie ma co patrzeć, że ten Zetor jest jakiś, wiecie, mm, no kanciaty, czy po prostu nie ma jakichś detali silnika, jak sobie zobaczycie, to jest po prostu tekstura. E, bo wtedy wszystkie maszyny oryginalnie w grze tak wyglądały i po prostu wydaje mi się, że to jest też po to, że żeby nie odstawały od oryginalnych maszyn. Jak na przykład podepniemy coś, no to żeby było widać, że wiecie, jest to na podobnym poziomie, a nie na przykład gdyby ten Zetor był wykonany tak jak te dzisiejsze modele, a podpinamy go do takiego, dajmy na to, nie wiem, tego tutaj Grubera, czy, czy tego siewnika, nie? No to wtedy byłby taki przeskok jakby jakościowy, a tak przez to, że te Zetorki są wykonane na jakby tym samym poziomie co oryginalne maszyny, no to wszystko się komponuje ze sobą. Mm. Kolejna sprawa, no to właśnie dźwięki, które ludzie, no z tego co słyszę, notorycznie podkradali do kolejnych farmingów. Mm, ale też wydaje mi się, że ten model tego ciągnika też w jakiejś jedenastej, trzynastej był. Jeśli chodzi o tą czterdziestkę, która wyglądała jak sześćdziesiątka, to też jestem pewien, że ktoś z niej zrobił sześćdziesiątkę w tej dziewiątce. Czy nawet w jedenastce, jeszcze zanim Marczylowska wyszła. No ale dobra, bo w sumie tak rozgadałem się tutaj, a nie pokazuję wam innych maszyn. Możecie sobie tutaj też jeszcze zobaczyć wnętrze. Ale zobaczcie, kluczyk jest, jakieś tutaj wajchy są, przełączniki są chyba na teksturze. Tak? Tak, są na teksturze, ale jak się tak patrzy z tej perspektywy, to wygląda, jakby były wymodelowane, więc nie jest źle. <laughs> Jak na tamte czasy na pewno aż tak źle nie było. siedemdziesiąt siedem czterdzieści pięć, zobaczmy. No już tutaj troszeczkę nam się różni, jak sobie spojrzymy, zaraz podjedziemy do tamtego. Tak samo odpala jakby na dwa razy. Zetor by Kawa. <laughs> Proszę bardzo, jak Kawa to ogląda, pewnie ogląda, to pozdrawiam, ale raczej nie o ciebie tutaj chodzi. Eee, ale zobaczcie sobie, że ciągniczki są bardzo podobne. Tutaj model maski jest chyba identyczny, tylko wiadomo, oś, koła. Mm, w ogóle <laughs> ciekawe obciążniki na przodzie, nie? Tak dosyć śmiesznie to wygląda. Mówię tutaj o przednich kołach oczywiście. Nie spotkałem się z takim rozwiązaniem chyba jeszcze. Eee, wnętrze jest niemal identyczne.
Tutaj dach się tak naprawdę tylko chyba różni tej kabiny i troszeczkę tekstury. Mm, ale ciągniki są bardzo, ale to bardzo podobne. Tutaj też zobaczcie, że rura wdechowa, a raczej tłumik są, e, różnią się od siebie. Lecimy dalej. Zetor sto dwadzieścia dwa czterdzieści pięć, czyli już lecimy tutaj w ciężką serię. Proszę bardzo, jak spadł z wysoka. Mm. I co? Jak to wygląda? Ten, ten model też widziałem w trzynastce. Jestem tego pewien. A jak nie ten, to coś bardzo podobnego. I o ile tamte Zetorki jeszcze były jakoś bardziej jakby... Mm, czekajcie, co to jest? Prodejcie zemedelskie techniki. Zde możesz nakupić a prodać zemedelską techniku, a stroje. Postaw se na co. Coś tam już dalej nie, nie zrozumiałem, nie zdążyłem przeczytać. Mm. O czym ja chciałem tutaj powiedzieć? Czekajcie sobie podgłośnię, bo nie słyszę dźwięków. Wysiądę, jeszcze raz wsiądę. No, dźwięki są średnie. Eee, jak sobie podjedziemy tutaj, to zobaczymy, że troszeczkę jakby jakościowo ten model już powiedziałbym, że odstaje, przynajmniej mi się tak wydaje. Bo mm, no ten przedni grill tutaj i jakby ta kratka, no to są, są dosłownie zrobione jak na odwal, są jakby paintową teksturą tutaj. E, ten obciążnik wnika w ten. Koła, no to koła takie typowe dziewiątkowe. Ale też jakby sama tekstura ciągnika wygląda, jakby to była jakaś niebieska blacha z doklejonymi właśnie tymi wszystkimi tutaj elementami, nie? Czyli jakbyśmy wzięli jakąś teksturę blachy i po prostu na nią wkleili grill i zrobili na, na bazie tej tekstury model. Tak to wygląda i podejrzewam, że tak właśnie było. Tutaj ewidentnie widać, że to jest robione już normalnie jakby ze zdjęć i wygląda to lepiej. Tutaj ktoś, ktoś już no, mniej się postarał, ale i sam, sam model tego ciągnika jest po prostu brzydki, bo sklep mi się włączył, nie mam pojęcia dlaczego. A, bo wlazłem tutaj w trigger. Jak sobie zobaczycie, no to tutaj jest jakby więcej tych wszystkich detali. Tutaj to jest takie po prostu tylko aby zaczep był. Tak samo we wnętrzu. Już tutaj e, deska rozdzielcza nie robi takiego wrażenia jak tam. Znaczy tam też nie robi, ale tutaj na pewno jest to jeszcze, jeszcze gorsze. szesnaście dwieście czterdzieści pięć. Zobaczmy, czy ten będzie troszeczkę e, lepiej zrobiony. Czy ja go kupiłem? Nie kupiłem go. No to ja poproszę.
A tutaj jest, okej, dobra. Wybaczcie. O, i spójrzcie, że jakby ten model już zupełnie inaczej wygląda. Nawet bym się pokusił o stwierdzenie, że zobaczcie tutaj z tymi szczegółami, czyli osobno jakby każdy obciążnik, tutaj kratka też jest wymodelowana. Powiedziałbym, że ten model po jakichś poprawkach to nawet w... Nie, nie myślcie sobie, nie w dwudziestej dwójce, ale w trzynastce na pewno by jeszcze nie odstawał. Wnętrze może trzeba by było poprawić, ale z zewnątrz nie wygląda jak na tamte czasy źle, absolutnie. Jest zrobiony, jest zrobiony całkiem ładnie i myślę, że widziałem go też w trzynastce, że on jakby w, w jakiejś wersji w trzynastce był. No i tutaj już, już wygląda to nieźle. Jakby dać na to te wszystkie tekstury, jak, jak były już od czasów piętnastki, czy te cube mapy, spekulary z brudzeniem, no to wyglądałoby to troszeczkę lepiej. Można powiedzieć, że w pewnym sensie, że ja tak patrząc okiem modmakera na to, to bym powiedział, że nawet ten ciągnik wyprzedził swoje czasy, bo te takie czyste, jakby jednolite tekstury pojawiły się właśnie, a raczej moda na nie naszła wśród modmakerów właśnie w czasach piętnastki i siedemnastki, nie? A tutaj zobaczcie, że w dziewiętnastce, Boże, w dziesiątce już, już takie coś powstało. No bo w, jednak nie oszukujmy się, jak dobrze pewnie pamiętacie, w Polsce w tamtym czasie królowały sobie fototekstury, które nawet tutaj zresztą na, na tych zetorkach widać. Dobra, dalej. Forterra sto dwadzieścia pięć. Nie mam problemu z wymawianiem R, ale jak jest podwójne R, to nie wiem, jak to wymawiać, nie? Forterra. Uff. Mm. I tutaj co no? Komicznie wygląda ten ciągnik. Wygląda troszeczkę jak jakiś U F O z, z tym dachem i z tymi błotnikami. Proporcji tutaj nie ma żadnych. Mam takie wrażenie. Ale... Ale cóż, no wsiądźmy, zobaczmy. Może chociaż wnętrze jest, jest ładnie zrobione. Nie wiem, zetorowcy, wypowiedzcie się, o, na ile to jest tutaj realistyczne to wnętrze. Ale co to za kamery są? Patrzcie, jest kamera z dachu i kamera z, z tyłu dachu? To jest chyba taka tylna, żeby patrzeć, co się, co się tam dzieje. I tutaj, jeśli chodzi o tekstury, o to wszystko, no to maska jest zrobiona tragicznie. Zobaczcie, że po tej stronie jest odbicie lustrzane. Eee, Tutaj wygląda na to, jakby w ogóle te elementy z kabiny przenikały do wewnętrznej części błotników. W ogóle te, te tylne błotniki to jest tragedia. Tak samo ta, ta kabina, ona wygląda jak... No nie wiem, zresztą spójrzcie sobie sami. To jest chyba modelowo zaraz obok tego niebieskiego, e, chciałem powiedzieć Ursusa, Zetora jest, e, jest chyba do tej pory najgorzej. Czegoś nie spodziewałem, bo na ikonce jakby tutaj nie wyglądało to źle, jak sobie spojrzycie. Także no, mi się na przykład nie podoba ta Forterra tutaj w grze, e, bo w realu całkiem ciekawy ciągnik, odróżniający się od innych Zetorów. Ale co na razie już tak patrząc na te wszystkie ciągniki, myślę, że wy też możecie to powiedzieć. Mm. O ile na początku mówiłem, że one są jakby tak spójne i że pasują do, do tej dziewiątki, tak już widzę, że one w ogóle nie są spójne. Jakby każdy się model różni od siebie i przez to nie mają takiej stałej, wiecie, stałej jakości. Na przykład te są ok, ten Z T S tutaj jest jak najbardziej ok. Niebieski, mm, niebieski Zetor jest taki mech totalny, jak to się mówi. No i tutaj ta Forterra też jest taka nijaka w sumie. Zobaczmy, może Proxima nam tutaj uratuje honor. Proxima Plus sto dwadzieścia pięć. Gdzie ona się zespełniła? Tu. I zobaczcie, że tutaj jest jeszcze inaczej, nie? Jakby tutaj jakość tekstur jest totalnie do dupy, jak sobie zobaczycie. W ogóle wydaje mi się, że to akurat może być reskinem. To może być jakiś inny ciągnik, nie? Przeskinowany na, na Proximę. No bo spójrzcie, że to w ogóle nie przypomina nawet Proximy kształtem, czy jakimkolwiek tutaj wyglądem. Jak tak patrzę na te, to ścięcie takie, nie wiem, czy widzicie, jest takie od dołu, później się rozszerza, idzie do góry. Mi się to kojarzy z ciągnikiem Same jakimś. Nie wiem, czy to nie będzie jakiś Same przeskinowany. Zresztą nawet te, ta kabina, to wszystko wygląda bardzo tak samo. Same Explorer, nie wiem jak on się nazywa, jakoś tak. Czyli no tutaj definitywnie Proxima odklejona od reszty, bo, bo nawet nie jest Zetorem prawdopodobnie. I nie mogę jeszcze wyjść przez to. O, teraz jak wyjdę z Forterry, to już mogę tutaj sobie podejść. Dalej. Zetor dziesięć pięćset czterdzieści. Kupić. I jest, zespełnił nam się.
Wiecie co? Był taki, taki Ursus jeszcze, zanim Ursus upadł, to pamiętam, że był taki chyba dwustupięćdziesięciokonny model, który miał iść na eksport do Afryki. I on miał właśnie w podobnym kształcie maskę, jak pamiętacie. Mam nadzieję, że pamiętacie. I tutaj co tu dużo gadać. Yy, to mi wygląda na to samo, co w tej Forterze, tylko że z innymi kołami z przodu. Wyglądają troszeczkę jak... Nie, dobra, to były inne. Eee, czemu się dwa kupiły w ogóle? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale stoi tutaj drugi. To jest chyba Fortera, tylko ze zmienioną maską. Nie wiem, jak było w realu, czy jakby to było to samo, bardzo możliwe, ale tutaj e, w grze też jest to tak samo zrobione, że to jest to tylko z wklejoną tą starszą maską i na pewno w złej skali, bo wygląda, spójrzcie sobie, no wygląda jak kloc od boku. I co nam zostało? E, po tym Zetorku nam zostało czterdzieści jedenaście. I gdzie ono jest? Czy ono się zespełniło tam obok tych? Tak. Obok Z T S-ów. I spójrzcie, że jest to nic innego tak naprawdę jak nasza, nasza sześćdziesiątka. I teraz pytanie, czy to Polacy edytowali tego Zetora i robili z niego e, sześćdziesiątkę? Czy to twórcy tej modyfikacji tego D L C zabrali jakąś polską sześćdziesiątkę, nałożyli na nią jakieś inne tekstury i uznali, że dobra, mamy Zetora. Bo jak tak patrzę na to wykonanie tych maszyn, to nie zdziwiłbym się, jakby to był po prostu jakiś, jakiś jeden wielki, wiecie, taki kradziony, e, kradziony modpack z jakimiś tam ewentualnie kilkoma autorskimi elementami. No, o jakości też może świadczyć to, że zobaczcie, jest sobie taki siedemdziesiąt siedem czterdzieści pięć, a tutaj czterdzieści jedenaście jest wyższe od tego. Mm, co dalej? siedemdziesiąt siedem czterdzieści pięć z dzielnym nakladaczem, który nam się tutaj zespełnił. On jest chyba z Fenda jakiegoś oryginalnego. Ta, to jest chyba... To jest na pewno z Fenda. Nawet nie wiem jak... Przyznam szczerze, jak manewrować tutaj tym wszystkim. K M, tak, N. Dobra, spróbujmy coś podczepić. Chwila. Bo tutaj na myszkę nie działa. Dobrze, że wcześniej kupiłem ten... Yy, Tutaj widły, to będziemy mogli... Oktagon zweryfikuje, czy możemy podłączyć. Jest, dobra, czyli no po prostu e, oryginalny ładowacz z Fendta. I jeszcze mieliśmy tutaj Forterę z turem, którą też sobie przetestujemy. I to jest chyba to samo, mhm, to samo, tylko ze zmienioną teksturą na tur Sztola. Co to jest? Proszę bardzo, jakie koguty, zobaczcie. I co więcej, czy były tutaj jakieś jeszcze inne maszyny? Eee, szczerze mówiąc wątpię, bo jak jadę do dołu, to tutaj nic więcej nie widać. Więc, yy, więc tak. Słyszałem o tym dodatku niejednokrotnie, ale szczerze mówiąc właśnie nigdy nie miałem okazji tego testować. I teraz, kiedy już e, tyle lat po premierze tego w końcu jakby mogłem zobaczyć, jak to wygląda, no to szczerze mówiąc nie wiem, jak wyglądałaby moja reakcja wtedy. Teraz jak tak patrzę na tą paczkę, no to jak mam być szczery, wygląda to jak typowy jakiś modpack skompletowany przez, yy, przez kogoś i po prostu nie wiem, jeśli oni kazali sobie za to płacić, nie wiem, teraz jest mi to ciężko ocenić. Dzisiaj jakby za paczkę takich modyfikacji, gdzie różnią się od siebie jakościowo, większość tak naprawdę, zresztą spójrzcie nawet, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, zobaczcie, jak wygląda z tyłu tutaj zaczep w tej sześćdziesiątce, no bo to nie oszukujmy się, wygląda jak sześćdziesiątka, a nie czterdzieści jedenaście. Zresztą maskę można zawsze założyć, ale nie o to mi tutaj chodzi. No to spójrzcie sobie, że jakościowo te maszyny naprawdę jakby to, jak się różnią od siebie i gdyby dzisiaj coś takiego ktoś zaoferował, no to raczej wątpię, że ktokolwiek by za to zapłacił. Wtedy, patrząc na oryginalne maszyny, myślę, że to było jak najbardziej akceptowalne. Zresztą jeszcze do niedawna w tamtym czasie e, ludzie grali w Sim Traktora, gdzie ciągniki, maszyny ogólnie też były takim jednym wielkim klocem oteksturowanym. Więc tutaj, jeśli oglądają to osoby jakby z epoki, kiedy to D L C wychodziło i wtedy sobie grali, nie wiem, Bociek, jeśli to oglądasz na przykład, napiszcie proszę, jakie wtedy to robiło wrażenie, o ile, o ile robiło, bo mi dzisiaj jest ciężko coś takiego ocenić, nie? Tak patrząc już, jak dziś wyglądają mody i w ogóle farming, ale yy, no jeśli ktoś grał wtedy, no to myślę, że będzie mógł się wypowiedzieć troszeczkę bardziej. Co bym uznał za jakby najmocniejszy punkt tego D L C, tej, tego modpacka? Na pewno na pochwałę zasługuje tutaj Z T S. Nie wiem, do czego on jest wykonany jakby w zupełnie innej jakości niż Ten dźwięk też pamiętam. Nie wiem, dlaczego on jest wykonany w innej jakości niż reszta. Jest o wiele, o wiele ładniej zrobiony. Więcej detali. Najsłabszy punkt, no to chyba jednak mimo wszystko będzie ta Proxima, która... No, spójrzcie, jak ona wygląda. Przecież to wygląda jak, nie wiem, zabawka dołączana do, do tej Fortery, nie? Czy, czy do tego. Tak samo jak ten dwanaście dwieście czterdzieści pięć też mi się nie podoba. Mm, ale na takim siedemdziesiąt dwa jedenaście w taką dziewiąteczkę śmiało myślę, żebym sobie mógł grać tak samo jak tym siedemdziesiąt siedem czterdzieści pięć mimo tych <laughs> obciążników na przednich kołach. Ale nie wiem, może ja się nie znam, może takie były. Napiszcie. Więc siedemdziesiąt dwa jedenaście i tego Z T S a bym przygarnął jak najbardziej, gdybym w tamtym czasie sobie grał. Tego siedemdziesiąt siedem czterdzieści pięć też, ale reszta jakoś, no, nie powala. Chociaż, no mówię, mi, mi jest łatwo teraz mówić, bo wiem, jak wygląda stan rzeczy z modami dzisiaj, nie? I jakością modeli. Ale myślę, że kiedyś ludzie grali i na pewno nie narzekali. A jeśli narzekali, to możecie ponarzekać w komentarzu. Zachęcam do zostawienia opinii, co sądzicie o tej paczce. Tymczasem cóż, no, yy, ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. To był taki tylko spontaniczny, yy, w sumie jakoś długo też nie myślałem nad tym, po prostu przeszukałem internet, żeby znaleźć tę grę mm, i wam ją pokazać, sobie w sumie też. I jakoś za bardzo się tutaj nie skupiałem nad, nad niczym innym, żeby jakoś zestawiać te ciągniki z jakimiś maszynami, no bo wiadomo, to są zwykłe takie proste mody. Ale napiszcie, co o nich sądzicie, napiszcie, czy wam się podobają. Zapraszam na kolejne odcinki. Być może L S jedenaście, może ProFarma mi się uda znaleźć do L S jedenaście i też sobie go ogramy. Tymczasem trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was serdecznie i jak już ostatnio mówiłem, trzymajcie się w tych ciężkich czasach. Na razie i cześć.